Dzień dobry, dzień dobry, witajcie na kanale Paweł Agro Show. Drodzy widzowie, mija dokładnie rok od momentu, kiedy to na kanale Paweł Agro Show pojawił się oto stojący za mną Ursus C360 3P. A więc przeżyjmy tę chwilę jeszcze raz. Z racji tego, że powiększył się areał, który oprawiam o 5, a może nawet 6 hektarów, trzeba było dokupić ciągnik, który pomagałby 30 w uprawie tego oto areału. Tu za mną stoi Ursus C360 3P, tak zwany Perkins. Zapraszam na film. Także starsi widzowie pamiętają na pewno ten odcinek. Był dość śmieszny zakup całej tej 60. I już wtedy padła obietnica no grubego remontu. Nie wiem, czy to będzie gruby, czy nie gruby, to się okaże. Ale dzisiaj nadszedł dzień, kiedy trzeba się rozstać z trzypekiem. Jest to trochę smutne. Ale rozstać się w sensie nie, że jest do sprzedania, tylko rozstać się z taką wersją, jaka stoi tutaj za mną. Trzeba to uwiecznić, bo to ostatnie chwile, kiedy widzimy Perkinsa tak, jak właśnie wygląda, ponieważ rozpoczynamy gruby remont Ursusa C360. Będziemy modernizować w nim tylny most, ściągać kabinę, malować, przerabiać instalację elektryczną. Także naprawdę szykuje się wiele ciekawych odcinków, więc nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, aby być na bieżąco. I komentujcie, pomagajcie mi w tych komentarzach, doradzajcie, co robić, jak robić, żeby to było dobrze. Także w dzisiejszym odcinku demontujemy kabinę, która idzie na sprzedaż. Oczywiście, jeśli trafi się widz, który zechciałby nabyć tą kabinę, to będzie oczywiście dla widza na pewno rabat. Jeśli nie uda się jej sprzedać, to będzie ona modernizowana do takiego wyglądu, jaki ja sobie bym życzył. Ale na razie próbuję ją sprzedać, zobaczymy, czy znajdzie się jakiś chętny. No i cenę oczywiście będziecie mieli w opisie albo w tytule. Jeszcze zobaczę sam, jak to zrobię i jaka to będzie cena. Także zaczynamy gruby remont Perkinsa.
Teraz zrobię szybko prezentację kabiny. Na pewno widzowie starzy stali wiedzą wszystko, co w niej jest. Kabina jest do sprzedania w takim kompletnym stanie, jaka jest założona na ciągniku. Dwie pary lusterek, wszystkie szyby, światła robocze będą w zestawie, soczewkowe oraz te światła do jazdy drogowej, kierunkowskazy, światła mijania tylne. Wszystkie uchwyty oczywiście niezbędne do montażu będą. Kabina nie jest nigdzie pogięta. Oczywiście poza takimi małymi zagięciami na dachu, no to już sami rozumiecie. I co jeszcze? Kabina jest przystosowana do uchwytów teleskopowych. Tylko trzeba dokupić teleskopy, bo tutaj akurat nie ma. Uchwyty teleskopowe są także do tylnej szyby, która może się tylko po pchnięciu rączką otwierać. A w dachu, proszę Państwa, mamy gotowe zamontowane siłowniki. I dach, popatrzcie, jak się pięknie otwiera. Także widzicie, dach uchylany. No i tam oczywiście to wyposażenie, co tutaj jest, jakiś ten osłona przeciwsłoneczna, silnik wycieraczki, no i światełko, tak jak ona jest, to w takim półka, skrzynka narzędziowa, nie wiem jak to nazwać, przewody wyprowadzone. No, kabina nie jest w złym stanie, ona po prostu wymaga tylko odświeżenia, pomalowania, ale też nie jest nie wiadomo jak pozdzierana. Jeśli ktoś nie jest wymagający, podejrzewam, że na pewno mu wystarczy. My teraz odkręcamy śruby wszystkie mocowania i będziemy próbować ją wyciągarką, którą mam zamontowaną. Na pewno widzieliście nie w jednym odcinku. Próbujemy ją demontować, także widzicie, no nie jest to zła kabina. Mówię, jeśli ja daję sobie miesiąc, półtorej na czas remontu, jeśli ja jej nie sprzedam, ja ją odnowię, dodam kilka ciekawych gestów od siebie do tej kabiny i będzie z powrotem założona. Ale chcę po prostu spróbować ją sprzedać. Nie uda się, trudno, zobaczymy. Działamy. Nie, weź, ja sobie wejdę tutaj.
Weź tak. I teraz zejdź.
Z tamtej strony i czajmy, co tu się będzie działo teraz. Patrz, tam nigdzie nie zaczepia na nic. Ściągaj na twoją stronę. Czekaj. No właśnie.
A tam mi zaczekaj, gdzie guma ta jeszcze... A to nie przykręcone jest coś?
Nie, no wychodzi z tym. O, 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 o. O! Patrz, widzisz krzywo, kurwa, ten ja.
Dobra.
No do mnie to i kurwa palić na tym, zaraz to wyszło. I tak oto Perkins traci na swojej wielkości. Śmiesznie wygląda bez kabiny. No i bierzemy się za kolejne etapy, błotniki, maska. Po części może instalacja elektryczna, albo później jeszcze zobaczymy, w jakiej to kolejności będzie. No i całe tylne zawieszenie. Lecimy z tematem.
Nie jedna nie. Już nie jedna nie chciała ze mną współpracować, więc ją nauczymy siłą. Albo ona, albo ja. Ktoś chyba musi ustąpić, nie? Wiecie, jaka jest najlepsza zasada przy odkręcaniu kół? Już to po ciężarówce tego doświadczyłem. Zasada jest prosta. Dobra laga nie jest zła. Trzeba jak największą lagę i działamy z tematem. To jeszcze nie jest trudne odkręcenie 60 śrub. W dafie to jest dopiero impreza. Te idą bardzo ładnie. W ten sposób zaoszczędzamy sobie sporo zdrowia. Ta nie chce współpracować, ale ją przekonaliśmy już.
Dobrze, i te już panie nauczyły się współpracy. Zostawimy tylko dwie na wjazd do garażu, powiedzmy tą i tą po przekątnej. Dobra, to koło jest gotowe. A więc jak widzicie, 3P robi się coraz bardziej goły, jakby to powiedzieć. Więc dzisiaj kończymy już ten odcinek. Mamy wstęp. Wiecie, jak mniej więcej będzie przebiegał remont. Także subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić żadnego odcinku z grubego remontu Perkinsa. I komentujcie, oceniajcie, lajkujcie. Do zobaczenia w kolejnej serii z cyklu Gruby Remont 3-peka. Na razie, cześć.